Uh, we should have.
The strength of the origins. Terre d'Hermès.
Z Glovo zamawiasz co tylko chcesz i kiedy to odbierasz, aż chcesz zatańczyć, bo wreszcie nadszedł weekend i hamburgery. Składniki do przepisu w samą porę, a gdy przyjadą lody, zacznij imprezę. Odbierz co tylko chcesz i zatańcz z radości. Zamów Glovo, a my dostarczymy.
Wielkopolski wie, jak wybierać rzepak i tłoczyć go tylko raz. Wielkopolski wie, jak wydobywać smaki, które łączą pokolenia. Wielkopolski wie, jak gromadzić bliskich przy stole. Wielkopolski wie.
Czekolada Wawel potrzebuje czasu, by nabrać szlachetności i intensywnego smaku, dlatego długo i starannie mieszamy jej dobre składniki. Już? Jeszcze nie.
Déjà?
No, votre majesté.
Już?
Już. Wawel, szlachetny smak czekolady, na który warto czekać. Poznaj również doskonały smak czekolad gorzkich Wawel z kolekcji premium i wybierz swój ulubiony.
Nowe miejsca. Nowe inspiracje. Nowe pomysły. Kia Sportage. Najchętniej wybierany S U V w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Kia, movement that inspires.
Witamy także widzów Eurosportu, którzy